Ja ze swoją drużyną byłem dzisiaj na dwóch meczach. Pierwsza połowa nieudana. Trzeba się będzie zastanowić dlaczego. Druga połowa rzeczywiście taka, jak należy, ja bym sobie życzył zawsze. Zespół waleczny, mądry, walczący. I udało nam się odrobić 6 bramek straty. Jest to, wydaje mi się, w tej sytuacji dla nas sukces. Przed meczem przyznam szczerze, że wynik remisowy wziąłbym w ciemno, bo dzisiaj jesteśmy tutaj przynajmniej bez 6 graczy, którzy są kontuzjowani. Natomiast po meczu takie mam mieszane uczucia, bo wszyscy tutaj dookoła mówią, że właściwie to mieliśmy już zwycięstwo w kieszeni i straciliśmy je w sposób taki troszkę przypadkowy w ostatnich sekundach gry. Tym niemniej jestem zadowolony, dziękuję za walkę zespołowi swojemu. Gratuluję też zespołowi z Mielca, który dzisiaj, trzeba przyznać, że postawił bardzo trudne warunki, szczególnie w pierwszej połowie zagrał naprawdę dobrą piłkę ręczną. Troszkę się pogubili w drugiej, dlatego skończyło się to remisem.
To samo mogę powiedzieć odnośnie swojej drużyny, jeżeli chodzi o te dwie różne połowy. To nas nie zaskoczyło, to wyłączenie jednego gracza, ale popełniliśmy tyle prostych błędów i dostaliśmy tyle z kontrataków, z tego bardzo prostych, że drużyna Azotów bardzo szybko wróciła do gry. Tak naprawdę jakoś zaczęliśmy grać przyzwoicie około 45-50 minuty. Ale trzeba powiedzieć, że wróciliśmy z dalekiej podróży. Wyrwaliśmy ten punkt. Dziękuję chłopakom za naprawdę heroiczną walkę, bo to, co zaprezentowali dzisiaj w końcówce, to naprawdę nie zdarza się często. Też mamy swoje problemy, ale nie mam zamiaru się tutaj usprawiedliwiać. Po pierwszej połowie wydawało się, że dwa punkty zostaną w Mielcu. Z końcówki spotkania jesteśmy mega zadowoleni, że udało nam się zremisować. Gratuluję drużynie i trenerowi remisu. Tak jak mówię, z przebiegu drugiej połowy cieszymy się z tego rezultatu.
Mocno. Mocno.
Przepraszam za swój głos, no niestety na meczu go straciłem. Dzisiaj bardzo dużo walki w obronie i krzyku na trybunach, gdzie kibice zrobili bardzo dobrą oprawę. Fajnie przyjechać tutaj na stare śmieci, zagrać mecz. Dziękuję za miłe przyjęcie. Mecz, dwie połowy były różne, tak jak już trenerzy wspomnieli. Nie chciałbym się nad tym rozwodzić. Z mojej strony mogę powiedzieć tylko tyle, że w końcówce może i mój głupi błąd, te 2 minuty, gdzie nie przechwyciłem Olesa do siebie, tylko gdzieś tam mnie ograł, spowodowały to, że drużyna z Mielca grała w przewadze w końcówce i niestety rzuciła nam bramkę na remis jeszcze.
Jeszcze, jeszcze. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Walimy, posłuchajcie mocniej. Nikt nie siedzi bez teraz mocniej. 10 sekund. Mocno, mocno, mocno. Układamy panowie, uderzmy. Jeszcze mocno, aktywnie. Jeszcze Pawła Wikta. Wybicie Adamowicza.
Panie i panowie, teraz na stojąco musimy pomóc Stali. Na stojąco musimy pomóc Stali Mielec. Uderzmy. Przedobrze rozegrali trenera Pawła Docha.
W pierwszej połowie graliśmy naprawdę bardzo dobre zawody. Straciliśmy 10 bramek, rzuciliśmy 16, graliśmy konsekwentnie w ataku. W obronie mogliśmy jeszcze wyjąć kilka piłek, powinna być jeszcze większa przewaga. W drugiej połowie zaczęliśmy w osłabieniu, straciliśmy jedną bardzo głupią bramkę, od której się zaczęło wszystko. Potem zespół z Puław nie był w stanie rzucić nam bramek z ataku pozycyjnego, to rzucali te bramki z kontry, nie wiem, czy z 13, nawet Szyba leciał w górę, rzucał, lecieli z prawego skrzydła, praworęczny, leworęczny, wszystko wpadało. No niestety, wyszliśmy na remis. Mam ogromne słowa uznania do Grześka Sobuta, który rzucił bardzo ważną bramkę i przechwycił piłkę, która nam dała, mam nadzieję, zasłużony.
Każdy w tej hali teraz kibicuje Stali. Mocno!
Wykluczenie Kamila Klingera. 3,5 sekundy do końca meczu. Proszę Państwa, koniec spotkania. Kończymy spotkanie 31-31.